Jakie państwo jest najbardziej niewdzięczne i bezczelne? W życiu nie zgadniecie. Ukraina zapowiada działania odwetowe wobec Polski, jeżeli Unia Europejska nie przedłuży bezcłowego handlu między Unią Europejską a Ukrainą. Warunki, na których teraz Ukraina eksportuje swoje produkty na rynek unijny, wygasają na początku czerwca i jeżeli te warunki nie zostaną przedłużone, bezcłowy handel nie zostanie przedłużony, no to Ukraina zapowiada odwet wobec Polski. Polski, która dała Ukrainie swoje wojsko, która dała Ukrainie świadczenia socjalne i która dała Ukrainie swoją pomoc. I teraz już to widzę, jak Komisja Europejska przejmuje się tym, że Polska będzie ofiarą ukraińskiego odwetu handlowego. Na 100% się tym przejmą. A poza tym za chwilę pojawią się głosy, że Zajączkowska, szczujesz na Ukraińców. Nie, nie szczuję. Ja nawet Ukraińców za to nie obwiniam. Tylko uważam, że jako szanujący się Polacy mamy prawo wymagać od ukraińskiego rządu krzty przyzwoitości i krzty wdzięczności.